Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku z naszego tutaj dziwnego, kwiatkowego ogrodu. Tak, tak. Nie mam pojęcia już, co mam powiedzieć. E, robimy ten dzień od nowa. Mm. Okej, ona chciała tutaj roślinę tą na... Nie to, aha, sen. Tak, pierwsze co zrobimy, to najzwyczajniej w świecie oznaczymy roślinę. Um, feeding on any light that gets close to it. It can seem to draw light and enveloping its surrounding in the darkness. Mam wrażenie, że ty, ale nie wiem, jak zobaczyć dalej te ich... Um, chciałabym zobaczyć jakoś... Nie mogę tak. Chciałabym jakoś zobaczyć ten środek ich. Tylko nie wiem jak. Tej rośliny chyba nie mamy. O ile się nie mylę. Zaraz się okaże, że się mylę. Nie, to nie jest kształt serduszek. To też nie jest kształt serc. Um, Okej. To już oznaczyliśmy. To jest to... Gdzie jest ta roślina? O, właśnie, to jest ta roślina. Dobra, to już mamy oznaczone. Te grzyby też chcę obok mieć. Um, tak. To, to jest chyba Fox Button i to jest już oznaczone. Ale to też jest. I patrzcie to. To nie jest Fox Button. To ja już widzę moją pomyłkę. To jest Fox Button. Patrzcie, bo to ma takie... Widzicie? Takie zawinięte ma. Nie to. Chcę to. I to będzie Fox Button. Na sto procent. Na sto procent. <laughs> Na wcześniejszym odcinku też byłam taka pewna. A okazało się, jak się okazało. Fox Button. A czekajcie, bo to musi być duża literka. Button. Dobra. Y, poukładajmy to.
Tutaj chcę rośliny, które oznaczę sama, których nie jestem pewna, bo ich nie przetestowałam. Tutaj będą rośliny, które już są przetestowane i których jesteśmy pewni. O, to jest dobry system. A to wszystko pomiędzy to jest to, co tego. To jest to jak nic. Eee, medicinal properties that can aid with digestive troubles. Okej, to. Okej, to musi być to. I chętnie to oznaczę czerwonym, bo ma kolce. Mam nadzieję, że to jest yy, dobre wyjaśnienie. Dobra, za ten czas ja mogę przyjąć kogoś. To ona dalej przychodzi, tak, no to myśmy to czytali, ale wy możecie sobie przeczytać to jeszcze raz, jak chcecie. Chyba że to jest to. Oczywiście, że tak, to jest to. Złą roślinę. Ja pierwszą roślinę, jaką zobaczę, która pasuje, to od razu mówię, tak, to jest to, na pewno to to jest to. Tak, to jest Gandyroot. Teraz zauważyłam. Eee, na żółtym cię zostawię. O. W sumie zastanawiam się, czy ta gra lepsza do streama by nie była, byście mogli mi pomóc na spokojnie. W sumie jak jestem już z tej strony, to ja mogę się troszkę powiększyć. Oj, to nie było powiększenie się. To było powiększenie się. Ha, widzicie? Perfekt. Perfekcyjnie. Frupi, frupi lata po ekranie. <laughs> A kto mi zabroni? To. Hmm. Podejrzewam, że to jest to. Wydaje mi się, że to jest to. O, ta roślina krzyczy, jak się pali. To też jest ciekawe.
Okej. To jest trucizna. Nie wiem, czemu ona wygląda bardzo jak liście tego kwiatka, ale zostawimy to na razie. O, to tego kwiatka też z drugiej strony. Więc yy, zostaw... Zostań tu. Ty idziesz tu. Zostawimy to na razie. Ten też bym zostawiła, bo nie jestem pewna, ale w sumie jak asumujemy, no to możemy tu wpisać Harlequin Blue. Zgaduję, że to jest to. Jest z drugiej strony taki niebieskawy. To mi się wydaje, że jest albo to, albo to. To wiemy. Tak mało troszkę white waxy leaves. Have a waxy finish! Widzicie to? Mamy to! Mamy to! Znalezione! Ach, coraz lepsza w to jestem. Jestem tak podekscytowana tym, jak mi to ładnie idzie. Na czerwonym to zrobiłem. Mm. W sumie powinnam zacząć to robić jako, że o, poison, lecznicze i tak dalej. I tak powinnam to podzielić kolorami, ale utrudnijmy sobie życie. <laughs> Utrudnijmy sobie życie. Mellow Glow to będzie to, to jest jedyne, co ma kolce tutaj. To musi być to. E, zobaczmy, może jakaś... Czy ta roślina ma kolce? Nie, to nie jest roślina z kolcami. Czy ta roślina ma kolce? Nie. Ta nie ma. Ta roślina jest jedyną rośliną, która ma kolce. Więc podejrzewam, że to jest to. I tak. Czemu ma glow w nazwie, jak nie świeci, nie? To też jest takie. Co to w ogóle chciałaś? Forest Country. A my, czy my nie oznaczyliśmy Forest Country? Czy to było złe? Czy to była zła roślina? Wydaje mi się, że to była dobra roślina. Ale czekajcie, czekajcie.
Aha! Nie mamy oznaczonego, czyli to była zła roślina. Czyli to nie jest Forest Country. Teraz czym jest Forest Country? To jest bardzo dobre pytanie. Okaże się, że to było to od samego początku. Dobra. Lećmy tam, gdzie skończyliśmy. To będzie trzeba, od, to trzeba odkliknąć w takim układzie, bo to było złe, bo na tym się wywaliliśmy. Aha. Ren, to są takie liście. O! Ten kwiatek nie możemy postawić koło jakiegoś tego, co y, trucizn, bo on wtedy się zrobi czarny. Okej, warto wiedzieć. Na przyszłość najzwyczajniej w świecie. To wiemy, co to jest poppy. Grzybów nie mamy jak sprawdzić blaszki grzybów. Nie wiem, jak to się robi przynajmniej. To jest to. <laughs> To jest to, to musi być to. To musi być to jak nic. Dobra, to są rośliny, które oznaczyliśmy z książki. I podejrzewamy, że są oznaczone dobrze. Teraz tak, ty chcesz Forest Country i to wygląda tak. Bulby. Czyli podejrzewam, że to serio to będzie. To jest to! Patrzcie! Dobra, trzeba to oznaczyć. Mamy to. Udało się! Mamy to! Jezu! Okej. Dostaliśmy jeszcze roślinkę. Super. Mamy kolejną roślinę do oznaczenia. Eee, I to będzie raczej na końcu. Czy to jest alfabetycznie ułożone? To chyba jest alfabetycznie ułożone. Patrzcie, jacy my jesteśmy porządni. Mamy wszystko alfabetycznie ułożone. Dalej nie wiem, do czego to jest. To mnie bardzo ciekawi, do czego to jest, ale rozumiem, że mamy się tym nie zajmować jeszcze. W sumie możemy się gdzieś udać. Tak, wy, wylećmy na eks, yy, ekspedycję. To ma za dużo czytania, nie chcę mi się tego czytać. <laughs> Ja już to czytałam wcześniej, ale no, nie chcę mi się czytać tego jeszcze raz. Bugbarrow. Northwest of Bugbarrow. Super. Więc idziemy do Bugbarrow. Znajdźmy tutaj Bugbarrow, Bugbarrow, Bugbarrow.
W sumie my możemy tak naprawdę udawać się w jakieś tam miejsca randomowe i liczyć, że my coś znajdziemy, nie? T-Bay. Bo tak naprawdę udanie się w miejsce ma randomowe i znalezienie czegokolwiek, to zawsze jest znalezienie czegokolwiek. Tutaj jest Backbarrow. Okej. Dobra, szukamy czegoś. Chyba że to było na północ od Backbarrow. Tak, na północ od Backbarrow, czyli zrąbałam, ale dobrze. Poszliśmy do Backbarrow, żeby coś znaleźć. Yy, jaka jest ta nowa roślina? Wandering Blue, Winterbor. To chyba tego nie było chyba. A nie, było. Bo może my te rośliny już mamy. Tutaj, Butterdale. I mi się wydaje, że to jest... Um... Była to taka roślina. Teraz nie mogę jej znaleźć, gdzieś ją przestawiłam. Mi się wydaje, że to jest to. No ja już to oznaczyłam, ale... Widzicie? To ma identyczne liście. Tylko kurde, to ma też główkę tego. Więc to jest albo to, albo to. I to jest teraz zagadka, które to jest. Chcecie? Napiszcie w komentarzu, czy myślicie, że to jest tak, jak napisałam? Bo raczej nie będziemy tego potrzebować. Czy to jest tak, jak napisałam, czy to jest ten Butterdale z uwagi na liścia. Bo główkę ma taką samą jak tamte Winterbor, ale liście ma jak Butterbear, Butterdale. Skin rashes. Dark needs can be stew. Może jedno, może to wszystko, je, to może te obydwa są w tej roślinie? Nie mam pojęcia. O, możemy iść jeszcze raz. Super. To jeszcze raz tutaj back. Tutaj na północ do tych gór mieliśmy iść. I mamy roślinkę! Ej, fajnie ona wygląda. Ona wygląda jak te takie... Mm, ogólnie jest takie drzewo, które ma y, takie owoce. Nie pamiętam, jak, on się na, jak ono się nazywa. I te owoce niby nie są jadalne. Yy, I są trujące w dużej ilości, ale myśmy za dzieciaka się tymi owocami zajadali. <laughs> W sensie nie jedliśmy ich dużo. No dobra, <laughs> może jedliśmy ich troszeczkę dużo, ale one nie, nie były aż tak, aż tak, że trujące. Po prostu one nie są uznawane za niejadalne, ale są nawet smaczne. Są dość słodkie. Na upartego da się zjeść.
Um. O, i to ma chyba te liście. O, to jest chyba ta trucizna, takie mam wrażenie. No, takie long flat leaves. Chyba, chyba, ale nie jestem pewna, więc na razie to zostawię. Póki co mamy to, yy, więc to już jest zrobione, zrobione. Świetnie. To yy, następny klient po prostu bierzemy. Witamy cię. Tak! Wandering Blue, Wandering Blue. Podejrzewam, że mamy. Chyba że to było tu. Nie. Hmm. Aha, Wandering Blue to to było to, co myślałam, że to jest. Przy czym to ostatecznie nie było tym. Dobra. Yy, lista Wandering Blue. To jest grzyb. Mm, tu mamy ten problem. Okej, i ja widzę na tym grzybie wypustki tutaj. Więc to są wypustki podobne do tego. I czy ja mogę zobaczyć gillsy? Nie jest zbytnio spongy. Okej, i właśnie przez to, że to ma te wypustki, podejrzewam, że to jest to. A sam fakt, że ona się zapytała o to, czy to mamy i my jej tak pod... kinda potwierdziliśmy, to zgaduję, że to jest to. Najzwyczajniej w świecie. I weźmiemy ten risk. Zrobimy to tutaj. Eee, zróbmy to czerwone, bo ma czerwone kropki. Ja potem oczywiście będę je pewnie pomiędzy odcinkami, ponazywam je jeszcze raz i po serio podzielę je w hierarchii leczące, nieleczące i tak dalej, żeby mieć to wszystko. Ryzyk fizyk. Tak jest! Mamy to, mamy grzyba. Mamy pierwszego grzyba. Okej, okej. Czy my dostaliśmy od razu tego kwiatka? Czy my nie dostaliśmy od razu tego kwiatka? Nie dostaliśmy. Ale mamy kolejną oznaczoną roślinkę, którą jesteśmy pewni, że mamy oznaczoną dobrze. Widzę tutaj już możemy zakończyć dzień. Mm. Hmm. Tylko dopiero zaczęłam odcinek. Dlatego nie zakończymy jeszcze tego dnia. Pozbieramy jeszcze innych roślin, bo tu mamy jeszcze jedną roślinkę do, do zebrania. Um.
Northwest Corner of the Wood. Niedaleko Undermere, czyli to jest niedaleko nas. Właśnie to jest to, że to jest niedaleko nas, ale to ja nie wiem, czy on... Koło Gos... Ga, Gasport? Gosport? Ja jestem ślepa, ja muszę sobie to przybliżyć. Daj mi to. Gosport. Dobrze. Dobrze myślałam. Dobra, znajdźmy ten Gosport. To jest ogólnie w lesie, więc będę patrzyła tutaj za lasami bardziej. Um, I to powinno być gdzieś tutaj w lesie. I po prostu przepatrzyłabym cały ten las. Tu jest Gosford. I teraz to jest pytanie, czy to jest ten las, czy to jest ten las. Podejrzewam, że to jest ten las. Okej. Nic nie znaleźliśmy. Pokaż mi to. Tak, to są te lasy. Dobrze trafiliśmy. Okej, czyli to jest tutaj. Okej, czyli dobrze poszliśmy, tylko kliknęliśmy zły kwadracik. Bo to jest na bardziej na północ, czyli to podejrzewam, ja dałam tutaj, czyli to podejrzewam będzie gdzieś tu albo tutaj. No co, mamy, mamy trzy próby. Więc podejrzewam, że chodzi o ten, bo on powiedział, że to był, że odpoczywał w lesie na południu. Więc to jest ten las na południu z Gosford. Gosford? Tak, Gosford. Więc podejrzewam, że to będzie gdzieś tutaj, bo on powiedział, że na północnej części lasu znalazł te świecące rośliny. Dlatego podejrzewam, że najbardziej wysuniętej na północ. Tak powiedział. Dlatego podejrzewam, że to będzie tutaj. Najzwyczajniej w świecie. I znajdziemy tą roślinę. To będzie ostatnie, co zrobimy w tym odcinku. Potem zakończymy dzień i tak naprawdę przejdziemy do następnego dnia. Nie wiem, ile tutaj jest dni. Wiem, że tutaj jest jakaś fabułka na pewno. Przynajmniej tak mi się wydawało. Coś można z tymi ludźmi na pewno poznawać ich jakoś.
Ona wiemy, że ma problemy ze snem. To już jest tutaj. O, możemy iść. Tak, i najbardziej wysunięte na północ to mi się wydawało, że to. I kliknęłam tutaj, ale ewidentnie nie tutaj. O, proszę, mamy to. I mamy roślinkę. I to jest ta roślinka, do której chyba znaleźliśmy teraz te. Zaraz się upewnię. O, i załatwione. I proszę, obydwa listy mamy załatwione. Pięknie. Pięknie to idzie. I teraz ta najnowsza roślina, co tu znaleźliśmy, to chyba było nie to. To, tak, Lady of the Summer i to na sto procent jest Lady of the Summer. Co prawda wygląda identycznie, tylko ja myślałam, że Lady of the Summer będzie bardziej żółta. Tak mało trochę oznaczam roślinę żółto, ale sorry. Jakoś tak, żadna z tych roślin nie pasuje mi do żółtej zawieszki. Okej. I to jest też do sprawdzenia. Więc nie ta roślina, ta roślina. Pytanie do was, moi tutaj kochani. Tak wygląda ta roślina. I teraz pytanie. Czy ta roślina to jest Butterdale? Z uwagi na to, jakie ma liście. Bo zobaczcie ten liść i zobaczcie, no tego nie mogę tutaj teraz tak wam pokazać. Ten liść, a ten. Czy ta roślina to jest tam na samym końcu. Idź na sam koniec, idź na sam koniec, idź na sam koniec. No, chodź tu z powrotem, no. Czy to jest ta roślina? Bo co jak co, ale ta główka wygląda jak to. Co prawda tutaj jest Blue Aloe. One niby powinny być niebiesko-szare, te kwiatki, a one nie są niebiesko-szare, więc coraz bardziej zaczynam myśleć, że to nie jest ta roślina. Ale może to jest niebiesko-szary, nie wiem. Dajcie znać, co myślicie w komentarzu. I ja najzwyczajniej w świecie zmienię tę nalepkę, bo czuję, że to chyba nie jest to, co napisałam, że jest. Także będę czekała na wasz komentarz i nazwę tę roślinę dopiero wtedy. Dobrze, tak czy inaczej, dziękuję wam za oglądanie. W tym odcinku zrobiliśmy więcej, przeszliśmy cały pierwszy dzień, co jest duże jak na nas. O, okej.
Zaczęło się, kiedy, znala- kiedy ona znalazła coś. Coś, czego ona nie powinna znaleźć. Książkę ukrytą daleko i zapo- w dalekim i zapomnianym krańcu Ambleside, biblioteki Ambleside. Okej. Czyli jest tu fabuła, widzicie, mamy to. Jest fabuła. Dobra, teraz jest sobota, ale sobotę zrobimy już w następnym odcinku. Uuu, dostaliśmy tę kartę. Ja nie wiem, co z tą kartą mam zrobić. Ale dowiemy się już później. Także dziękuję wam za oglądanie, za bycie tutaj teraz ze mną. Tak się prezentuje nasza tutaj piękna prawie segregacja. Dajcie też znać ogólnie, co myślicie o tych yy, nalepkach, żeby może jak kolorowo to poustawiać, żeby jednak się nie gubić. I yy, widzimy się najzwyczajniej w następnym odcinku, w następnym tygodniu. Także trzymajcie się i pa pa!